Hejka widzowie, ja łasce już stałam we, we włóczka i już dacie subika, doneckę, łapeczkę górę. Ja łasce stałam i idę. I tak jest tam moja szybą.
Hm. Siema widzowie. Yy, my teraz sobie budujemy jakieś wieże, jakie chcemy.
A, a ja mam tutaj cegli, ja uładziście?
No. Dobra.
Porobi, porobiłam sobie domek na kochę testy.
No.
Materiał.
Dobra, to chodź tutaj na tą wyspę, Tosia. I tutaj budujemy wieżę. Dobra.
Gdzie?
Tutaj. Tu, no tu. Dobra, to ja biorę tą część tutaj lewą.
A ja będę, a ja jaki kolor mogę jabrać?
Nie wiem, jakim chcesz. Dobra, ja już zaczynam sobie brać itemki.
I do jak, jak na te majsioła, to mi budujemy taką minkę łasce. To co z tyłu to ma majsioł.
Hmm.
Je, jest, bo ja wam jakąś oglądać majsioła.
No. No, dobra.
Nie będziecie tego jałować. Jak zimno, a ten Minecraft. Widzowie, ale zimno, bo ja to pada deszcz.
No, dobra.
Ja sobie, a mogę dać kolorowy?
O. No, możesz. No, no jak chcesz, nie? Możesz przecież to już od ciebie zależy. Dobra.
I te
No, to.
mam polsku mogę powiedzieć do
To mów. O, o.
Widzowie, ja sobie, ja boję, ja boję budowy i ten, i ten.
Hm.
Ja,
Dobra, ja już mogę zacząć.
ej, a to będą D jeden czy jeden?
Co?
A to będą D jeden czy jeden?
No jedna nasza, nie?
A tak, a to ja jestem po tej stronie.
Dobra, to ja potem. Kurde, te bloki. O, dobra. No to ja tak zacznę.
Patrz, ej, tu.
O. A nie, to postawię tak. O. O.
Ja sobie ja boję więcej, skoro widzowie. Widzowie, ja mam, ja mam, już staję piwkę serduszką. Ja od razu zostajcie subika, doneczkę i łapeczkę góry. Będzie mi, będziecie cieszyła, a jak nie zostajecie, to będzie mi inaczej smutno, prawda?
No. Dobra.
Ta hitka tak napada kanał. Po prostu ja nie mam ja, jakby to.
Mhm.
Żeby mi w komentarzach nie, nie wpisajcie, to mój kanał.
Hm. No. Dobra.
Mm, to.
Patrz, jak ładnie też twój kolor będę budowała.
Mhm.
Mam do ciebie też dać?
Co?
Mam do ciebie. Ja taką jeżę buduję.
No to ja taką jakby z krzaków.
A co, połączymy te jeżę?
Nie wiem.
Tak. To ja będę ci ja robię okrąg.
Ale jak połączyć? Ścieżką.
Tak, teczką będę miał łapę.
Dobra. O.
Poszedł do widzów.
Co?
I to ja. Patrz, jakiś meksykańcy na tak i tak i tak.
Ej, no fajne. Także widzowie, ja buduję jakąś tutaj wieżę dla ludzi. Będą mogli sobie podziwiać widoczki na nasze domki z poprzedniego odcinka.
Na, ja też. Ja też pewnie jeszcze, bo oglądaliście pierwszy odcinek i, i wolę wam oglądać, bo, bo już chyba jechał na, na YouTube'a.
No. No. Dobra.
Ej, jąbak łody.
Ej, no. Dobra. Ja sobie tu. O, mamy teraz drewno.
I tak ja mam pomysł. Tego szajma może dać te dziuri.
Mhm. Ej, no, w sumie dobra pomysł. O, dobra, teraz sobie tu wybuduję. I tu, na koniec. Dobra, tak samo tutaj. Hop i na dół.
I doję.
Dobra.
Dlaczego jeszcze mnie nie lajkujecie?
A skąd wiesz, że nie lajkują?
Czuję w tym moim serduszku.
Zobaczymy, jak będzie już pierwszy film na kanale i ten, bo ja czuję, że coś będzie dużo.
Ja też czuję. I doję naprawdę ładnie
No. O.
I daję jubę.
No.
A, ja, a to już na drugi odcinek.
No. Dobra. Ej, co jest? O. Dobra. Ty, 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 widzowie. Musimy... O, dobra. Ja tutaj sobie zrobię. Tak, o. Ej, dobra, to wygląda już.
A moje?
To twoje.
Ładnie to wygląda?
No, ładnie, ładnie. Yy, dobra.
To musi być trudno.
Hop. Tutaj zobaczymy.
Patrz, jaki ładny.
No. Okej. Może sobie tutaj...
Patrz.
No. Ładnie, ładnie. O! No i teraz.
Widzowie, oceny od jednego do dwudziestu. Czy wam to podoba?
No.
Ja mówię patrzę.
No, podejrzewam.
Zombie.
Zombie?
Ładne.
Mhm.
Jak chcecie dołączyć, to możecie na nasz serwer dołączyć, prawda?
Hmm. Mm, to musimy im podać.
To dawaj, podaj.
Nie, w sensie y, może kiedyś wam podamy, ale jeszcze nie w tym odcinku, widzowie.
A ja nie chcę w tym odcinku.
W następnym.
To może czasem podamy.
No chyba.
I zoje, czasem podamy, jest, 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 jest właśnie będziemy ją nudzać, jest, jest budujemy.
Chyba podamy.
Podamy na pewno.
Nie wiem.
Ja chcę, żeby, by, by, by pan to odcinek z nami nagrali.
<laughs> Dobra, widzowie. O, o, zobaczcie, to tak fajnie wygląda.
A moje? Proszę idą na moje.
Ja przecież mam twoją kamerę. Ty zapomniałaś?
No ja kujecę. No nie kujecę.
<laughs> Skąd to wiesz?
To mam serduszku.
Dobra. O, dobra. O, widzowie! Ale to będzie fajne! Ja. Dobra.
A moja jedna będzie ładniejsza, bo będzie bardziej kolorowa.
Mm, ale moja też będzie tak dosyć kolorowa.
A moja jest bardziej cięcała.
Mm, dobra. O, ej, tu ładnie wygląda bardzo. No i dobra. Mm, może jakoś tu to fajnie zrobimy. O, chyba wiem jak nawet. O, dobra. Tak, widzowie.
I tak, i tak mi się już mylą kolory. Jakie mam teraz postawić.
Kurde, nie, zniszczyłem to. To nie miało tak wyglądać, widzowie. Na pewno. Dobra. Hop.
Ja takie joki sobie buduję. No, będę okrągła. Albo każda toa.
Mm. Albo nie, nie chcę. Myszynka.
I tak, a kochasz widzów?
Co?
A lubię jedzenia?
Czy lubię widzów?
No.
No, lubię. No i tu bardzo.
A ja? Gaddziwa.
Pewnie tak.
A łatwa.
No, lubisz.
A kocham, ty mocno lubię, ty mocno kocham.
Nie wiem. Pewnie mocno lubisz.
Tak, powiedziałeś.
O! Aj, dobra.
Do lista to do, dokopałeś.
O! Dobra. A to będzie ładne.
Ti, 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 ti.
I tutaj to. Patrz! Mi się nie chce budować. Wojenka trochę. Od tego budowania.
No.
Widzowie, mi się nie chce budować, przyznaję. I tak, jak, jak ty tak możesz długo budować
A co?
tą jedzę, bo, bo moja wojenka.
Serio?
No. Nie. Tylko to już... już.
Kurde. Zniszczyłem to. Dobra. Ej, to w sumie to możemy postawić blok miotu, żeby tu wolniej ludzie poruszali.
Dlaczego?
No bo żeby nie spadli.
Ale to jest znaczy, że mam to ładny postać.
Jezu, zniszczyłem wszystko. <laughs>
Potrafić tego tajma.
O, dobra. No i pięknie.
Mi też idzie pękę, posiedź kamerką na moją jedzę.
Widzę tam, widzę. Dobra, zaraz poświecę. A to ty dużo widzę robisz, bo ja już generalnie skończyłem tą wieżę.
A po... I tak. A pomożesz mi, jak już są kończyć?
No, dobra. No, mogę coś pomyśleć.
Ale pomóż.
No okej. Hmm.
O, o.
Dobra, tak ja skończyłem swoją. A nie, bo jeszcze mieliśmy wybudować tą, dobra. To ja wybuduję.
Minkę. Ja na sobie nie będę miała minki. No nie.
Czemu? Okej.
Nie chcę mieć.
Ja nie wiem, czy będę miał swoją. Może? A dobra, będę miał swoją minkę. Jestem ciekawy, jak to mi wyjdzie, widzowie. Naprawdę, dobra.
Ja też jestem ciekawa. Jak, jak mi wyjdzie.
No. Mm.
Mewą patrzę od klikania.
Hm. No. O. O.
Ej, a robimy portal do Netheru?
No możemy w sumie.
I dalej robimy portal do Netheru. Czekajcie, będziemy musieli właściwymi portalami. Ej, tak, ta jedna trochę wygląda jak kipel.
No, tak miało wyglądać.
Chyba i tak lubi kipeli.
No.
Ale kipel wybuchają przecież.
Mhm.
Ej, ja gadam nocą.
O, ej, fajnie! Ej, to fajnie to mi wyszło.
Jak tego?
<laughs> Hmm. Spoko to.
I tak megi.
Nie wiem. Dobra, ej! I, i z każdej strony tak zrobię, ej, to będzie dobre. Dobra. Hop. Hop, hop, hop.
Hop. Hop, hop. Mm, to...
Ja lubię budować.
No ja też, ja też. To było jakoś tak. A dobrze to zrobiłem, widzowie? O, dobrze. Dobra. Aha, tu nie mogę, bo to jest to.
I moja będzie niska.
Niska?
No.
Okej. O, dobra, widzowie. Pyk, pyk, pyk. Teraz sobie tu zrobimy, tu zrobimy. No i tu, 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 tu. Ej, dobrze to wygląda strasznie.
A moja?
Ja.
Poszli widzą. Jak moja wygląda.
No, tutaj macie, widzowie. Fajnie, fajnie też.
Moja będzie niska.
Mm. Dobra, widzowie. Idziemy sobie na moją wieżę.
A moją jeszcze nie, bo ich jeszcze nie ja patrzam.
Wchodzimy. Okej. Hop. Dobra.
Mnie nie boi Janka.
Ale tu się wolno rusza. A to może nawet i dobrze. Pyk, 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 pyk. No i widzowie.
Ja, be, ja będę budować i zoję podobną jedę jak, jak, jak oczywiście ma Witek Play, a je nicką.
No, do...
Bo mi się nie chce taką, a ty jak Witek, bo będzie wtedy jadł do kikania i jadł do budowania i nam szybko czas leci.
Mm, a ten, jak ty kończysz? Na jakiej wysokości?
Na tej.
A takiej?
No.
Okej.
A i taki mam pomysł.
O...
Może że będziemy tak bawić.
Ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
Może będziemy tak nagrać odcinek, bo robić noc i będziemy i będziemy spać.
O, dobra. <laughs> No, możemy... O, slajmik, dobra.
Ja lubię sami spać tu.
Bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Dobra.
Ups, nie ten kolor.
Dobra. Tu piasek zniszczymy i postawimy. Dobra.
O nie, niszczyłem sobie.
Mm, dobra, tutaj to. Piasek tak samo tu zniszczymy.
Okej, ja już mam taką gotowość.
Mm.
Malutka.
Wieża?
No.
Ale fajna.
Tak.
Ciasno, ale własna.
W środku nic nie będzie. Zombie!
Mm. O, dobra. Siema.
Ej, nie potrzebuję ich tam.
Dear, dobra. No ja chyba, widzowie, skończyłem, nie?
Nie, nie kończyłem.
<clears throat>
Bo dodaj, bo <clears throat> zapomniałem cukierek.
Aha, ej, no właśnie, widzowie. Tosia ma tu rację. Dobra.
No moje to będzie.
Hmm. Dobra, to do, musimy dać ten sam krzak. No i teraz zrobimy to. Dobra.
Keczełka.
To. Gdzie jest tabliczka? Bo potrzebna jest nam do tego, widzowie, bardzo tabliczka.
Napiszę mi tak pej.
<laughs> Yy, kurde, gdzie to jest, widzowie?
Ja sobie tak robię i to ja. Ja sobie tak robię i to ja, jak widzicie.
Mm, dobra, fajnie, fajnie.
Ładnie.
No, ładnie.
Ty też ładnie.
Yy,
I tak powiedziałam, że ty też ładnie.
no. O! No i chyba to będzie wszystko, nie? To wszystko...
Aj, kecełka.
Tak. Mm.
Ja sobie też dam kecełka.
A wiesz, jak się robi krzesełko?
Tak.
Bo ja wiem.
Tak, jem.
Dobra, tylko jak to... O. Hop, hop.
Musisz mi pomóc. I musisz...
Nie, bo to nie idzie tak ja... O! Yy, mam zarąbisty chyba pomysł. Dobra, ej, mam, zarobi... mam zarąbisty pomysł, widzowie. Dobra. Dobra, to tutaj damy. Bailando, bailando.
Ja to serce dla swoich widzów.
Ej, no w sumie, no to nie wiem, czy to jest... Dobra, bo... Nie, no w sumie jest. Dobra. Jak gdyby tak to... A nie, bo... Ej, dobra, ja muszę to poszerzyć koniecznie. Bo jakby tak się...
Taką jak ja może.
Mm, dobra.
Bo tam będzie czarne pesce.
Hm.
Tutaj pyk, ładnie panie.
Bailando, bailando.
Paniando, bajando.
Hm, dobra. Hop, hop, hop. Bailando. O. O, o, tu byśmy musieli... Aha, bo teraz tak dziwnie to wyszło.
Hop. Hop, hop. No i dobra, mam to.
Ja też mam to.
Hmm. Dobra. No i w miarę teraz.
U mnie będą krzesełka.
Okej.
Ale innego ja też nie pamiętam jaki.
Ej, nie, tabliczka, o. Tak. Z tyłu.
Co to tak? No. No.
<laughs>
<laughs> Nie skudaj mnie. Weź mnie nie skudaj.
O nie, no kurde. Aha, bo ja zrobiłem źle. O nie, to tak w sumie mogę też zrobić. Dobra. No jest. Okej. Ale widzowie, gdyby tak jakoś to... Nie, w sumie tak jest dobrze. Dobra. Teraz może damy sobie krzesełko. O. Nie, to musi być na odwrót. Tak.
Ja tak robię.
Dobra. I tutaj miejsce pierwsze też. Dobra, no i ładnie to wygląda bardzo.
A moja?
Twoja też. Zaraz pokażę widzom na twoją kamerkę.
Nie, nie pokazuj.
W sumie to widzowie mają. Ale przecież widzowie twoje mają kam kamerkę.
No, a ja, ja mam, a ja krzesełka nie mam do gotowych.
O. Dobra.
Więc wolę sobie nie pokazuję. Ej, to tu łączyłem.
Bailando, bailando.
Bajando, bajando.
Chodź, może...
Chociaż
Dobra, tak zrobię. Dobra, tak jest o wiele lepiej, widzowie. Wcześniej tak sobie jakoś pójść.
ja mam tutaj dużo ławek.
Dobra, tu zrobimy tak prosto i tyle. Jakby. Bailando. Tu, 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 tu. O, no dobra, może być tak.
Hmm.
Dobra. Tu furtka będzie otwarta. Jeszcze hop, damy sobie i hop, damy sobie. O. O! Dobra. Zrobimy dzień. No i dobra, mamy to. A, wow, ale sobie przerąbałem. Okej. Hop, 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 hop.
No i teraz sobie.
A kiedy to sobie robimy te, te jest jaki.
Mm, nie wiem, nie wiem. O, no.
Tylko tutaj będzie spadł i nie, nie będzie można wyjść.
No. Ale ładną masz tą. Jo, fajnie. Ty już kończysz, wieżę?
No też w środku była.
Okej.
Takie córeczka.
O, no ładne. Ja mam otwartą tą wieżę.
A ja, a ja będę mają kartę.
Ej, fajnie. Ej, jeszcze dam słoniki.
Ja tej moja. Ja tej moja.
No.
Moje bardziej chcę. I bardziej stylowe, prawda?
Dobra. No.
Nickę.
Nie. Dobra, wiem, że muszę to zobaczyć.
Patrz. I tutaj będzie sejm. Tylko gdzie jest ten sejm?
Szukaj, a znajdziesz.
Ja sobie uczyłam troszeczkę, to mam. Ja sobie nie robię linki.
Dobra. O, widzowie, patrzcie. Teraz sobie tak to zrobimy.
Gdzie jest sejm?
Ja ci dam, bo już tam... A chcesz też miód? Bo to, bo to jest drugi slime.
Ja chcę móc.
Dobra, to masz tutaj.
Dzięki.
Spoko. Dobra, ja już...
Nie ma jak to, jakby powiedzieć.
Hm. Dobra, ja już chyba skończyłem. Już naprawdę, widzowie, bo ja nie mam chyba już tu nic więcej do roboty. Ja to wygląda z daleka jak emerald. Dobra, tak jest spoko. Bailando, bailando.
Mój jak Majanda paja, prawda?
Mm. Dobra, ja sobie idę do mojego domku. Chociaż nie, zostanę tu, nagrywam z tego odcinek przecież. Ale fajne. Ej, no to jest mega, to mega wygląda.
Moja, moja.
Mm. Mm.
Moja, mo, moja jedna wygląda jak dom.
<laughs> No trochę.
<clears throat>
Ale nie no, spoko to bierze też.
Ładnie ta i stylowa, prawda?
Bajlen. Mm.
No to po tym chodzić. Idź sobie do swojego domku, ja to ja mam kiedy, kiedy, kiedy skończę.
O. Dobra, to ja sobie idę. Chcę zobaczyć, co to jest.
A ja tutaj I to tutaj buduję łódź.
Co tu jest, widzowie? Jakaś dżungla. Ej, dobra, to jest następny teren do robienia czegoś, dobra. Pięknie.
A moje penikę?
Co?
A moje ładnie wygląda?
Mm.
Gotowe!
Gotowe? Dobra, dobra. Patrzcie, widzowie, tak tutaj się prezentuję.
Ej, a patrz, i tutaj coś pada, i tutaj to odbija, i tutaj ma coś mut.
O! O! O, no, fajnie. Dobra. Teraz chodźmy do mojej wieży. Patrzcie, tutaj jest taka działeczka. Tutaj tak.
Tak, tak, tak.
Dobra, wchodzimy tutaj przez to.
Ładnie.
Chodź, to się. O, coś, nie? Już.
Nie.
No i do góry po prostu musisz iść. Albo tak, dobra. O no. Dokładnie tak. Zapraszam. Tu, tu, tu. Chodź tu, dobra. No i tutaj się siedzi. No i tutaj się siedzi.
Mm. Mo, moja wuja jest jeszcze.
Ej, ale fajnie. To wymyśliłem.
Ale moje jest bardziej ładne.
Zobacz.
Ej, a gdzie, a gdzie jest moja jedza?
Ej, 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 usiadłem sobie, Tosia, zobacz.
Ej, a gdzie jest moja jedza? A, tak.
Ej, usiadłem sobie, zobacz. Hm. Dobra, widzowie. Ej, to chodźcie tu, e, usiądziemy w mojej wieży i się pożegnamy z widzami.
Nie, mojej.
Dobra. Niech będzie w twojej.
Poczekaj.
Widzowie, to mega ładnie wygląda.
Pa, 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 pa.
Ej, ale to chodź. Ej, stój w miejscu. Się ustawimy tak w dwójkę.
Pa, pa, idę.
Dobra, widzowie, także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry i, i subika na tym kanale, no dzwoneczkiem i nie zapomnijcie oglądać poprzednich i kolejnych filmów.
Donecka, Donecka.
Cześć. Także widzowie, no co wam mogę więcej powiedzieć? Pa, pa!